Cześć, witam was kanał Kury Ozdobne. <laughs> Tak, pamiętam, ostatnio na odcinku powiedziałem kury i kaczki ozdobne, ale to po prostu z tego przyzwyczajenia. Za to was bardzo przepraszam. A dzisiaj, nie wiem jak to już widać czy nie widać, wykosiłem sobie trawkę, troszeczkę więcej niż na ostatnim odcinku, żeby tutaj nie było po prostu takich chaszczy. Bo już była dosyć wysoka. To znaczy to nie jest trawa, tylko no takie nie, nie wiadomo do końca co. A tutaj też jak widać poza wybiegiem tak samo wykosiłem. Tu już kilka dni temu, a tam na dole dzisiaj. Łącznie jak tutaj u kur kosiłem. Mamy już troszkę późną godzinkę. Myślę, że tego tak na filmiku nie widać, ale rzeczywiście jest serio duża różnica. I to jest pierwszy temat, który chciałem poruszyć właśnie. Poruszyłem już, że po prostu wyciąłem sobie tutaj na wybiegu. Możliwe, że tam jeszcze te drzewka takie małe, co są na dole, będę wycinał. Ale to już na pewno nie dzisiaj. Następnym tematem, jaki chciałbym poruszyć, to jest kanał. Kanał mojego kolegi, na który chciałbym was serdecznie zaprosić. Jest to Karmazyn T V. A oczywiście pisze się to Karmazyn T V. Nagrywam filmiki głównie o kurach, kozach. Dodaję on filmiki bardzo regularnie. No, zresztą ma już, już dawno mnie przegonił w subskrypcjach. I chciałbym was po prostu zaprosić na jego kanał. Być może są moi tacy widzowie, którzy go nie znają, a na pewno warto obejrzeć, bo jest to jeden z mniejszych kanałów, które dalej o kurach nagrywa i dalej trzyma jakiś poziom.
A ostatnim, trzecim tematem, jaki chciałbym dzisiaj poruszyć, jest to prześwietlanie jajek. Oczywiście chciałbym poniekąd wiedzieć, co się tam wykluje, ile się wykluje. Może pójść do kwoki. Chciałbym wiedzieć, co tu się wykluje, ile się wykluje, ale nie będę prześwietlał, żeby po prostu jej nie denerwować, czegoś nie zepsuć, nie wytrząsnąć jajka jakiegoś. I też dla samej tej ciekawości, że, że po prostu nudne to by było i na kanale, i dla mnie, że od razu byśmy wiedzieli, ile mniej więcej kurcząt może się wykluć. Jak widać, dzisiaj woda zmieniona, jak co dzień, jedzonko dosypane. Kwoka cały czas siedzi bez żadnego problemu. Tu jest dla ciekawskich, co pisali. Drugie gniazdo przyszykowane. Troszkę tutaj nie wyczyściłem jeszcze. Ale drugie gniazdo przyszykowane, ale na razie drugiej kwoki nie widać. Po prostu nie ma. Jak będzie, to na pewno będę nasadzał. E, także podsumowując, no jajek nie będę prześwietlał. I myślę, że to jest odpowiednie. Oczywiście mógłbym wyrzucić te jajka, mogłoby być wtedy troszkę lepiej, ale dla czystej ciekawości nie będę. Jajka dzisiaj zbierałem, ale może jeszcze zobaczymy, bo może coś doniosły. O, jest jedno jajko, więc sobie je weźmiemy. Tutaj. A może dla ciekawości zostawimy je tutaj do jutra. Zobaczymy, czy wtedy będą niosły, bo wiem z reguły, że jak jest jakieś jajko w gnieździe, to kury chętnie w nim niosą. Przejdziemy jeszcze może na dół, zobaczyć kury. O, właśnie te drzewka planuję powycinać, żeby na odcinkach było lepiej widać, żeby też kury tak nie dziczały. No i co? To chyba wszystko w tym odcinku. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!